Mamy w planie zwiedzanie dzisiaj Mirror Stone Cave. Jeśli będziemy mieli szczęście, to zobaczymy promienie słoneczne, które wpadają do jaskini i tworzą refleksy. Dzięki z tego wzięła się nazwa. I ruszamy na wodospad Cunca Wulang. Dobra, ponownie wymieniliśmy pieniądze. 900, ile było? 45 dolarów. Stare dychy, stare dolarówki, 10 dolarówki nie chodzą.
Mogą nie być happy, że tak mówisz.
Poza tym nominały takie jak 10, 20, 10 i 5 chodzą po niższym kursie około 10, tak to szło 10 tysięcy. Tak, tak. O 10 tysięcy taniej. Jednodolarówki i dwudolarówki chodzą w ogóle o 1000 taniej, także brać duże nominały, setki i się nie czaić, bo myśleliśmy, że jak weźmiemy jednodolarówki, to będziemy musieli zapłacić na lotnisku za coś czy coś. W ogóle się nie przydały, duże nominały tylko. Tak, correct?
Zgadza się.
Trafiliśmy do warungu restauracji pyszności Randaman.
Rendang, rendang.
Rendang.
It's very special in Indonesia.
So beef.
Yes, beef.
Okay, that is chicken.
Yes.
That's the coconut curry.
Yes, curry.
Yes.
But this is on coconut milk.
Yes.
And this is?
This is from cow skin.
Pork? Oh, cow skin, okay.
This one also. And this is from cassava. Oh, sorry. Oops.
No problem.
Yeah?
<laughs> I'm okay.
You okay?
<laughs> Yeah.
Cassava. From cassava leaf.
A, tu mały wypadeczek.
Cassava.
Cassava. Cassava leaves. Dobra, w końcu się dowiedziałem, jak ta zielonina się nazywa.
You must try.
Cassava leaves. Dobra, w końcu, bo jedliśmy te zieleniny już przez parę dni, nie?
Cassava leaves.
Yeah.
A nikt nie powiedział, nie był w stanie nam powiedzieć, co to jest. Okej, dobra. Zamawiamy. Na razie bierzemy lunch na wynos.
And this one from potato.
Potato, those potato.
Yes.
Fried potato. Okej.
Agata.
Agatha.
And your name? I already have, thank you. Yes, I have leaves.
Veg.
Very good. Yes. Very good food.
<laughs> Oj, czuję, że to będzie dobre, wyjazd. Wjechała ośmiornica i kalamary.
It's very hot. Come on, hurry up.
Okej. Jej.
Będziemy robić mix mix. Ja lubię peanuty.
Będziemy robić. Damy radę, ale naprawdę takiego warunku to jeszcze nie widzieliśmy, nie? Wypasionego.
Aż jestem głodna, nie wiem, jak ja wytrzymam tego lunchu. Przyjechaliśmy do fabryki... O Boże. Tofu. Przyjechaliśmy do fabryki tofu.
And tempe
I tempe. Tempe to jest... Wygląda bardzo, smakuje bardzo podobnie do tofu, jakkolwiek jest to bardziej sfermentowane. I jak to jesz, to w środku możesz widzieć całe ziarna soi. Tak, tak.
Ładnie pachnie.
Bardzo ładnie tutaj pachnie. Całe wiadra pełne tofu. Normalnie raj. Patrzcie, wygląda cudownie. Bardzo ślisko, trzeba uważać. Podejrzymy tutaj pana. Przypuszczalnie wygląda to dość podobnie do produkcji białego sera, bo oni też to widać muszą zagotować, odcisnąć. Tu jest wielka odciskarka. Tu są piece. Piękne kafloczki.
Tutaj praska jest drewniana, już odciśnięta, a tam pan jeszcze wylewa, odcedza przygotowaną pulpę. No powiem wam, że
Jestem pod wrażeniem.
podoba mi się tutaj naprawdę. W końcu prawdziwa Indonezja.
Pan sobie trzyma peta w zębach i życie leci. Myślę, że sanepid byłby przeszczęśliwy. Good job! Ale wiecie, co jest najśmieszniejsze? Sanepid i wszelkie normy produkcji żywności by tutaj po prostu umarły, ale to jedzenie jest takie pyszne. I jeszcze nas nie pokarało, a jemy co chcemy. Tutaj pan będzie mielił ziarna soi.
To make a powder.
Dobra. Namoczone ziarna soi przemielane są do takiej pulpy. A to operator maszyny. <laughs> Tempe jest podobnie jak tofu, zrobione z soi. Z tym, że tutaj mamy ziarna, sfermentowane ziarna soi.
Sfermentowane. Kiedy to jesz, możesz... Wow!
<laughs>
Jak jesz, to widzisz w środku, jak przegryzasz takie pełne ziarna soi.
No.
Bardzo dobre.
Dobra, dobra. Ale tofu lepsze dla mnie, szczerze powiem.
Inne.
Jest lepsze. A tutaj ludzie, którzy pracują w tartaku, powinni wiedzieć, o co chodzi. Wióry z przerobu drewna. Nie wiem dokładnie jakiego. No one pachną podobnie jak nasze. Wiadomo, co region, to znaczy co kraj, to inne gatunki drewna, prawda? Dobra, nasza furka. A więc tak. Większość mieszkańców Labuan Bajo, znaczy przepraszam, połowa, 50 na 50 to muzułmanie i 50 to katolicy. Nasz kierowca jest katolikiem, ale je psy. <laughs> Tak jest.
Jest to normalna praktyka. Jakkolwiek nie robią tego na co dzień, robią to tylko w momencie, kiedy brakuje świń.
Tak jest. I pies jest ponoć dużo lepszy.
Nie ma tłuszczu.
Nie ma tłuszczu. A to jest brat naszego przewodnika, który idzie z nami i słabo zna angielski, ale towarzyszy nam i robi zdjęcia od czasu do czasu.
This is sojan.
<laughs> Sojane.
Sojan, yes? Yeah. A jeszcze co jest warto wspomnieć na potrzeby lokalnego katolicyzmu, czy...
Ogólnie no, są bardzo wierzący katolicy tutaj. I pan zapytał, czy jesteśmy małżeństwem. Powiedzieliśmy, że nie. A pan powiedział, że w razie czego to będzie mówił, że jesteśmy, żeby nie było żadnych problemów. No.
Tak, także zostaliśmy na potrzeby tej wycieczki małżeństwem.
A ogólnie kobiecie podróżującej samej, Agata, z czym najlepiej podróżować?
Z wedding ringiem.
Tak, nie zawsze to działa, ale czasami po prostu pokazujesz im środkowy palec.
Tak. Bardzo, bardzo, bardzo mi to pomagało, kiedy podróżowałam samotnie.
<laughs>
Zawsze można było powiedzieć, że mąż sobie oczekuje w hotelu, albo że dołączy do mnie później, albo jakąś inną ściemę. W każdym bądź razie w niektórych krajach było to respektowane, w innych oczywiście usłyszałam, a nie szkodzi, czego oczy nie widzą, tego sercu nie żal. No, ale robiło to jakąś tam różnicę czasami. No, a podczas tej podróży mam tu męża, także dba o mnie.
Jestem skazany na Agatę.
<laughs>
A co nie dwa?
Dobra, jedziemy na dalszą wycieczkę.
No, dobra.
One is mas banana and one is susu banana.
Yeah. Ogólnie na milk also.
Susu means milk. Milk. Mas means gold. Gold, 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 gold.
Gold, gold.
Yes.
Also because of the color.
Yes, because the color, yeah, it's like gold.
Okej, dobra. To te niby są złote, a te są mleczne.
W ten oto sposób. A na Indonezji, czy w sumie na Flores jest ponoć 17 rodzajów.
10 enggak? Please don't see the.
Cunca Wulang. Wodospad. E? Ciuncia. Cincia?
Ciuncia.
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 Dobra, ciuncia. Wiesz, wiadomo, po polskiemu się czyta. Jezu, co to?
Ciuncia Wulang.
Cunca Wulang.
No kuka.
Okej.
Yeah.
Are you joking?
What?
Komodo dragon.
Are they here?
Really, really.
Where?
Special for women, yeah.
<laughs> Pan wkręca, że warany tutaj są, znaczy wkręca, może i są, faktycznie. Na Flores też mi się wydaje, że by mogło być. Śmiesznie by było, wam powiem.
W tych wszystkich przygodach, nie?
No.
Poza tym to mamy jeszcze taki problem, że idziemy podobno pływać do wodospadu. A jak wcześniej wspomnieliśmy, byliśmy wymienić pieniądze, więc mamy przy sobie bardzo dużo gotówki. I teraz się borykamy z tym samym problemem, pewnie co wszyscy turyści, co tu zrobić z tą kasą.
Cały majątek.
Czy zaufać przewodnikowi, że nos nie skroi? Czy jedno będzie pływać, a drugie pilnować bagażu, ale to wtedy też będzie jasny sygnał, że mamy dużo gotówki przy sobie. Także zobaczymy, zobaczymy.
A i jeszcze kolejna sprawa. Czuję się bardzo bezpiecznie w towarzystwie naszego przewodnika i kierowcy, jego brata. Ale w sumie Agata dobrze ujęła, że ofiary Teda Bundy'ego też czuły się bezpiecznie <laughs> w jego towarzystwie, więc trzeba uważać. Niech was nie zmyli.
Hello.
Roi?
Yes. <laughs>
No i już mi się podoba.
No mnie też.
Jezu, ten mostek to buja. Jak... You're doing that in purpose. No. Ej, no cacy, nie?
Tu mamy jumping area. Ja nie wiem, czy będę miała tyle odwagi. Jarek skacze z wysokości, ja wolę jednak schodzić do zbiorników. Wygląda to imponująco, muszę przyznać. Imponująco.
Agata w dole. Właśnie schowała się za skałą. Chodzi po łachach piachu. Ja teraz skoczę z GoPro. Niestety nie mam pływaka. Zaryzykuję całe nagranie. Kilkudniowe nagranie. Znaczy, przepraszam, kilkudniowy materiał. <laughs>
Jakim Agata pływa stylem? Uwaga, bo utonę, macham, bo inaczej utonę.
Za herbatkę pyszną i kawę dla przewodnika musimy zapłacić zielony papierek 20 tysięcy.
Thank you.
You're welcome. Rangko Village. Stąd się wypływa do jaskini Rangko. Jaskinia. Wioseczka wygląda tak. Kuski, kaczki, kurki, kuski, ludzie, palemki. A tutaj będziemy, mam nadzieję, że uda się zobaczyć, jak robią łódki. Ich tradycyjne. O, proszę, pomarańczka poszła w ruch. Hello. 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 <laughs> O, słychać, powstaje łódeczka. Panowie się cieszą, o kurde, wam powiem. To nie taka prosta sprawa, jak to wygląda.
12 months.
2.5 month for one boat.
Yes, for one boat.
Semi pinisi.
Semi pinisi.
Semi pinisi, not pinisi, but semi.
No, semi.
Because you have pinisi big boat. I boat you must.
Yes, exactly.
Dobra, jak to pan powiedział, używają jungle. Cholera, żywica. Żywica? Czy klej? Takie kółeczki. Bez wkrętów. Zażywicowane wszystko. Tylko właśnie nie wiem, czym to jest. A, jest klej epoksydowy. Tam widać puszka. Widzicie?
Kózeczka maleńka. Bardzo, bardzo długi mostek. Tam w dali wioseczka.
Właśnie przybyliśmy na lokalny market. Hello! Popatrzmy, co tu Państwo sprzedają.
That's your mean, yeah? It's chili one. You can try one, and I give you 100.
Yeah. Tak. No, thank you. It's not worth of this. You can tell that to Arek. Probably he would take that deal, but not me. Hello. <laughs> O, patrzcie, a tu są rybeczki.
Właśnie to jest prawdziwe Bali, ta prawdziwa Indonezja. Takich atrakcji szukamy. Nie? Kłącza.
Tutaj się włoszczyznę kupuje w woreczkach gotową, widzisz?
Tak? No proszę.
Ojejku, tutaj dotkliwie pachnie.
Ile?
Coś tu chyba gdzieś zdechło dawno temu.
No to wszędzie Bali.
Ale tu było tak bardzo źle. My name is Agata. What's your name?
My name is Pero.
Fero. And yours? Your. Yuli. All right. And yours, Yuli as well? Alice. Nice to meet you. You have a wonderful village. Państwo sobie z nas dobre jaja robią, ale jest przynajmniej zabawnie. Oni mają rozrywkę, my możemy sobie z nimi porobić zdjęcia, wszyscy się cieszą. Nie wiem, co mu tam powiedział. Nie wiem, gdzie cię zapraszają, gdzie ziarka zapraszają.
Thank you, bye. Jaja sobie z nas robili, ale było wesoło, także tak się jak. <laughs> Wesoło.
Bardzo sympatyczni ludzie. Bye!
No patrzcie, tutaj ładnie, czysto, pachnie.
Elegancko.
Tutaj to już jest pierwsza klasa. Nie byle co.
Hello!
Hello! Thank you! Generalnie przyjęcie jest bardzo pozytywne. Ludzie raczej są do nas uśmiechnięci, dają się kamerować, z chęcią do nas coś mówią, nabijają się z nas. Całkiem fajne miejsce. Jak widzicie, tam w dali jest kościół katolicki. A poza tym z rozmów z naszym właśnie kierowcą i z jego bratem wynika, że są bardzo dumni z bycia katolikami.
No. No nie widać za wiele, wam powiem, ale coś tam może się nagra. No w sumie trochę przypomina żółwia. Nie ma słońca za bardzo.
Za późno przyjechaliśmy.
Za późno przyjechaliśmy, ale o 12 w nocy, po południu.
Ale są gacki.
Tu jest ponoć tutaj super. Światło wpada przez tamtą dziurę z góry i wszystko się mieni. No trudno. Ale jaskinia sama w sobie też jest fajna.
Jest bardzo ciekawa.
Fakt faktem mówię ciemno i bardzo jest jak bez oświetleniowca.
Jak to w jaskini.
<laughs> Nie za bardzo tu poszalejemy. Ponoć lokalna ludność chowała się w tej jaskini przed kolonizatorami holenderskimi. Tak to wyglądało kiedyś. W dawnych czasach. Dlatego nasz przewodnik mówi, że kilkaset, znaczy kilka tysięcy lat temu twierdzą, że znajdowała się ta jaskinia pod wodą, bo jest tam skamielina żółwia.
Aczkolwiek dla nas to bardzo wygląda, jakby ktoś go po prostu wziął i wydrapał w skale.
Takie.